Kątem środkowym nazywamy taki kąt, którego wierzchołkiem jest, jak sama nazwa wskazuje, środek okręgu. Ramionami takiego kąta są promienie okręgu. Warto wspomnieć, że kąt ten może być wypukły albo wklęsły. Gdy mówimy o figurze wpisanej w okrąg, jedna z pierwszych rzeczy, jakie moglibyśmy zauważyć, jest taka, że wierzchołki tej figury spoczną na tym okręgu. Analogicznie do wspomnianego faktu, kąt wpisany to kąt, którego wierzchołek leży na okręgu. Jego ramionami są cięciwy. W odróżnieniu do kąta środkowego nie może on być wklęsły, co wynika z zależności, którą postaram się udowodnić tak, aby była zrozumiała dla każdego. Wspomniana zależność zachodzi jedynie, gdy kąt środkowy alfa oraz kąt wpisany beta są oparte o ten sam łuk. Posiadając już rysunek pomocniczy, możemy rozpocząć burzę mózgów. Szukamy sposobu na połączenie obu tych kątów jakimś równaniem, co pozwoli na przykład na znalezienie drugiego, znając pierwszy. Możesz teraz zatrzymać film i spróbować samemu wyprowadzić takie równanie, lub poczekać, aż ja przedstawię jeden z wielu sposobów. Wiemy już, że ramionami kąta środkowego są promienie okręgu. Dorysujmy trzeci promień łączący wierzchołek kąta beta ze środkiem okręgu. Kąt beta został podzielony na dwie części, które nazwiemy beta zero i beta jeden. Wielokąt wklęsły został podzielony na dwa trójkąty, które są w dodatku równoramienne, ponieważ w obu z nich występują dwa boki o takiej samej długości, wynoszącej promień okręgu. W trójkątach równoramiennych kąty przy podstawie są takie same. Dla każdego trójkąta suma miar jego kątów wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Ten fakt pozwala nam na obliczenie trzeciego kąta w pierwszym jak i drugim trójkącie, które oznaczę różnymi kolorami. Teraz wystarczy zauważyć, że suma właśnie obliczonych kątów oraz kąta alfa tworzy kąt pełny, to jest trzysta sześćdziesiąt stopni. Najtrudniejsze już za nami. Teraz wystarczy przekształcić nasze równanie tak, aby po jednej stronie było wyrażenie z kątem alfa, a po drugiej z kątem beta.
Zwróćmy uwagę na to, że suma kątów beta zero i beta jeden daje kąt beta. Mamy to. Z tego maksymalnie uproszczonego równania wynika, że kąt środkowy jest zawsze dwa razy większy od kąta wpisanego, opartego na tym samym łuku. Na koniec chciałbym podkreślić jeszcze jedną zależność, ale związaną wyłącznie z kątami wpisanymi. Dla zadanego łuku istnieje tylko jeden kąt środkowy, ale nieskończenie wiele kątów wpisanych. Z wcześniej udowodnionej zależności wynika, że w takim przypadku kąt środkowy musi mieć dwa razy większą miarę od każdego kąta wpisanego, co z kolei zmusza je wszystkie do posiadania tej samej miary. Voilà! Jeśli jeszcze to oglądasz, to jesteś teraz uzbrojony w dodatkową wiedzę. Mianowicie, że kąty wpisane oparte o ten sam łuk są sobie równe. Zamykam strumień wiedzy. Bywaj!